Siemanko ludzie, z tej strony Gryfciu, witam was w kolejnym odcinku z Heroes and Generals Kariera Niemca. Tak jak mówiłem wam w ostatnim odcinku, w poprzednim odcinku, za jedną grę, dwie gry maksymalnie będziemy mieć rangę piątą, więc fajnie by było wbić to w tej grze teraz. No ale niestety nie wiem, czy to nam się uda. Fajnie by było, no ale wiecie, wszystko jest kwestią tak naprawdę przypadku, no i trochę szczęścia, bo jeżeli będziemy mieć dużo szczęścia, no to mamy szansę na załogę czołgu. Jeżeli nie, no to wtedy musimy zagrać przynajmniej dwie gry. No ale to tyle, nie będę przedłużał, no i widzimy się za chwilę z meczyku. Okej, słuchajcie, jesteśmy w grze, także ruszamy sobie tutaj na spokojnie, myślę z O2 na C1, jak się uda, ewentualnie na D2, nie, mamy C2, dobrze, na C2 możemy jechać. Chociaż to D2 nie będzie też głupim wyborem. Więc może lepiej na to D2, słuchajcie, może lepiej na to D2. Tak myślę przynajmniej. Dobra, zobaczmy. Muszę sobie trochę głośniej dać grę. O, teraz lepiej. Dobra, jesteśmy przy D2, wyskoczę sobie na spokojnie. Dobra, zginął. Zginął i będziemy zabierać to. Dobra, wezmę sobie Mosina, co prawda do walk w środku to Mosin jest taki 2 na 10, ale nie ma tragedii w sumie. Jeszcze ze skinem, więc jest tutaj plus. Tu gościa nie ma, dobra, mamy D2. Znaczy zneutralizowaliśmy D2, bo to nie tyle, że mamy, ale zneutralizowaliśmy je. Ten już sobie gdzieś wybiegł, w cholerę. Zginął? Zginął, dobra. Jak zginął, to nie ma tragedii. No dawaj, dobra. Mamy to. Mam nadzieję przynajmniej. Nie no, mamy, dobra. To to mamy. Dobrze by było wjechać na jakiegoś towera. Tam jest tower. I pójść w stronę D1. Wow, Panzerkampfwagen tutaj gdzieś nasz jest. Nawet nie wiedziałem. No, na spokojnie, na spokojnie, Gryfciu, na spokojnie. Tutaj tak gorzej być już nie może. Tam czołg na pewno jedzie. Ruski. Czołgi ruskie w sumie to ja tu rzadko widuję. Te słabe przynajmniej. Bo te lepsze to tam jeszcze, ale tych słabych to ja tam rzadko widuję. No kurde, gdybym ja stanął jakoś inaczej.
To może by się udało upolować ten czołg, ale tak to dupa już zbita. Oni nam niestety D2 biorą. Niestety. Tutaj jest do czołgu, on będzie wsiadał, słuchajcie, to ja go spróbuję walnąć. Na pewno będzie się cofał, więc nie ma nawet opcji innej. Tylko pytanie, czy zdążę. Muszę dobry moment wyczuć. No chodź, chodź gościu, chodź. Tam kolega zginął, to nieważne. Mam cię! Kurde, zabił mnie! Pozytyw. Z górki pewnie. No ale słuchajcie, czołgisty się tam pozbyłem, więc jakby nie było, trochę im pokrzyżowałem plany, bo on się będzie musiał zrespić na tym czołgu. A to respienie się na tym czołgu no chwilę trwa, więc jest szansa tutaj jeszcze coś nawywijać. Niestety nie zdążę nawet dojechać, bo zanim ja się zrespię, no to no trochę czasu minie, niestety. No ale plan był dobry, bo chciałem go zabić i pójść od razu tam. Ale niestety Pozytyw był szybszy ode mnie. Niestety. No fajnie by było, jakby już ta eliminacja tych dwóch partnerów poszła w cholerę. Ewentualnie jakby dwóch ruskich weszło do gry po prostu. Jeszcze jeden. Jeszcze jeden. No 18 na 17 to już powinienem się normalnie chyba respić, nie? A, tylko że u nich jest czterech nieżywych, to też inaczej. To jest ten minus, słuchajcie, to jest ten minus. Tutaj nasz czołg trochę dostaje po torbach, z tego co widzę. No dobra, trudno, respimy się na O1 w takim razie. Raczek, jedziesz? Raczek, jedziesz? Już ktoś do niego strzelał, bo ten zanim się ogarnie, to czasu minie w cholerę. Ja sobie muszę głowę nisko trzymać. No bo tutaj może być naprawdę ciężko. Dobra, C2 myślę, że będzie nasze, tak czy siak. Oni raczej nie mają tutaj większych szans na obronę tego. Ale żem to rzucił teraz. Aj, trafiłem! Trafiłem siebie granatem i jego, niestety. Niestety, tak mi się udało. No trudno. Respimy się w takim razie na naszym wozie i będziemy jechać jeszcze raz. No trochę to zlamiłem. Ten raczek to generalnie zachowuje się jak taki bot, jakby w ogóle nie grał w tą grę, nie wiem. Góra, dół tylko patrzy, na boki się nawet za bardzo nie rozgląda, więc śmiesznie to wygląda trochę. Niestety. No ale dobra, deploying. No i lecimy.
C2 czy D2? C2 czy D2? No myślę, że C2 zdecydowanie w tym momencie. Zdecydowanie ze względu na to, że to C1 będzie łatwiej nam przejąć, chociaż biorąc pod uwagę fakt, że na C1 jest tutaj czołg, to może być, słuchajcie, różnie. Ale nasze czołgi też tu są, więc tu nie ma problemu. Dobra, dwóch skasowałem. Bum. Dobra, nie trafiłem. Dobra, śmieć zginął. Mamy Mosina. Niestety bez lunety. Co jest tak naprawdę bardzo słabe, że bez lunety. No ja nic nie widzę, słuchajcie. Bez lunety to ja jestem ślepy jak kret dosłownie. No trudno, dobra, zrespimy się na O3, O2, przepraszam, na O2, O3 jest tam dalej troszeczkę. Zrespimy się na O2, no i z tego O2 spróbujemy coś... O Jezus, ale go tam załatwiły jaki. Niestety, ale jaki to tutaj są po prostu masakryczne. No nie, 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 nie. O, dzięki, ziomek. No jaki niefart. Z pepeszy mnie gościu załatwił. Tak po prostu, słuchajcie, mnie załatwił z pepeszy. Ale chyba zginął już. Mam przynajmniej taką nadzieję. Bo jeżeli nie, to trochę gorzej. Bierzemy D1. To na pewno. To w takim razie ciepnę się na to D1. Może im pomogę troszeczkę chociaż. No jakby nie było, już są gdzieś około 30%. Ostatnich 30%, więc trzeba zdecydowanie przyspieszyć trochę. Bo jeżeli nam się uda to D1 przejąć, to tak naprawdę jedną tutaj, że tak powiem, sprawę będziemy mieć w pewnym sensie tylko załatwioną. A to będzie dobrze, to będzie naprawdę dobrze, że będziemy mieć jakąś sprawę załatwioną. No i D1 jest nasze, no, siłą rzeczy, słuchajcie, teraz. Chyba żeby coś się wydarzyło, nie wiem, okropnego. Gdzie ten śmieć jest? No, teraz się załatwiłem, bo tam jest niestety kolega, kurde, z tym. Kolega z czołgu. Dobra, aha, super. Mogę cię naprawić? No stój. Stój, to cię będę naprawiał.
No i dupa. <laughs> Ale zawsze wbiłem trochę za wsparcie pojazdu. No trudno, no trudno, naprawdę trudno. Ale było fajnie, było fajnie. Plan był dobry, wykonanie gorsze. Trudno, życie. C2 jest niczyje w tym momencie, więc trzeba naprawdę zdecydowanie ruszyć się w stronę tego C2. Nie wiem, dlaczego nasz tutaj dowódca nie wydaje rozkazów, no ale no okej. No trudno w takim razie, trudno, bo i on by dostawał jakiś tam exp i my byśmy dostawali, wszyscy by się z tego tak naprawdę cieszyli. A w tym momencie no to jest po prostu lipa i to totalna. Niestety. Ale każdy orze jak może. Pesze chciałem. Dobra, gościu zginął. Jeszcze ktoś? Nie, nie ma nikogo, dobra. Ja sobie przeładuję, na spokojnie stanę tutaj. Ktoś co prawda do mnie tutaj strzela, no ale trudno. Stamtąd gdzieś. Skąd on do mnie strzelał? A on gdzieś tam był. Kurde, ale się załatwiłem. Myślałem, że nikogo tutaj na blisko nie będzie. Bardziej się spodziewałem gdzieś tam dalej, ale nie tu. Tu nasz czołg, mam nadzieję, jeździ. Ale tu nie tylko o czołg się rozchodzi, słuchajcie. I co myślisz, że jakbyś w kółko biegał, to ci nie trafię? No to przypał. No to przypał, przyjacielu. Tego się pewnie nie spodziewałeś. Dobra, dwie setki dalej mamy amunicję, więc nie ma problemu. Tak zwanie 11 magazynków. Jakby nasi tutaj strzelali, kurde, lepiej trochę z tych działek, to by było zdecydowanie ciężej im tu wszystko ogarnąć. Niestety my straciliśmy w ogóle czołg. Od tego trzeba zacząć. Chyba straciliśmy. Dobra, już mam. Już mam czołga, więc tylko do niego zostaje podbiec tak naprawdę. I unlockujemy. Jednocześnie fajnie by było unlockować i naprawiać. No ale raczej nie ma takiej opcji. Niestety. Muszę sobie gdzieś stanąć i go zacząć naprawiać, tylko kurde, dobre miejsce by tu trzeba było wyczaić. Bo problem jest w tym, że może nas tutaj rozwalić jakiś jak za chwilę. Trzeba będzie chyba do hangaru wjechać, słuchajcie. Chyba będzie trzeba do hangaru wjechać. To jest takie, myślę, najlepsze miejsce tutaj na to. Dobra, mamy czołga.
Niestety problem jest w tym, że nic nie widzę. Jestem ślepy jak kret, dosłownie. I jeszcze się wbiłem na sam środek bomby. Po prostu super. Mój idiotyzm mnie czasami boli. Ale tylko czasami. Dobra, stąd się trzeba wycofać. Na spokojnie, na spokojnie. Tutaj wjechać do środka. Oj, strasznie ciężko się ten ruski czołg tutaj obraca, słuchajcie. Niestety. Dobra, stanę sobie tak. Będę sobie go na spokojnie naprawiał. Myślę, że możemy tak na fulla go wykręcić nawet. Trochę to czasu oczywiście potrwa, no ale wiecie. Lepiej mieć w pełni naprawiony czołg niż w połowie i zginąć od pierwszego lepszego strzału. Co prawda Edmund tutaj na razie czołgistą nie jest, no ale dobrze, żeby nabijał już niszczenie pojazdów. Zobaczymy. No i ostatni... No dawaj, ciśnij to. Jest full, jest. Dobrze, super. Teraz pozostaje tak naprawdę tylko strzelać. Dobra, chciałbym ten czołg na wprost. Okej, super. Jest miło. Bum! Trafiony. Co prawda nie zatopiony, ale trafiony. Ja to bym chciał tutaj... Tam czołg. Tam był czołg. Niestety ja trafiłem, kurde, w ten. W zagrodę betonową. To jest nasz czołg, czy nie? Wolę go chyba rozwalić. Jeżeli żeby on tak nie stał, słuchajcie, bo jeżeli tak czołg stoi, to to nie jest zbyt dobry pomysł. Bum! Coś? A, zniszczony samolot, ładnie! A, na trójce jest KM, kurde, ja dwójkę naciskałem. Dobra, zobaczmy. Tutaj jest gościu na pewno. On żyje czy nie? Żyje. To czemu ja go nie mogę zabić? Nie wiem, nieważne. Nieważne, słuchajcie, ja sobie na spokojniuszko tutaj będę stał. I to powinno nas jakoś wybawić od większych problemów, mam nadzieję przynajmniej. Dobrze by było trafić jakiś samolot, ale one niestety tutaj za bardzo nie latają.
A jak latają, to starają się trzymać kurde z dala. A wyżej nie podniosę lufy. Co za przypał. Zdecydowanie przypał. Tam ktoś jest. I tam jest czołg. Bum. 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 O fuck. Tu jest gościu. A przynajmniej będzie zaraz. No z tego to se możesz strzelać do mnie, nie ma problemu. To tam mi nic nie robi. Do widzenia, ziomek. Dobra, Alexis zginął. Ja bym chciał sobie wyskoczyć, naprawić to. No bo jesteśmy na, bym powiedział, minusie. <gasps> Problem jest w tym, że do nas dalej strzelają. Stanąłem w takim trochę słabym miejscu. Już może nie najgorszym, wiecie, bo cofnąłem się trochę. To jest ten plus, jakbym się nie cofnął, to gorzej. Bo jak widzicie, oni tutaj dość poważny... Aha, ostrzał w naszego kolegę prowadzili. Okej. No ale 6 strzałów musieli w niego włoić, więc jakby nie było, to nie świadczy dobrze o nich. Bum. Bum. Póki ja do niego strzelam, to on mnie za bardzo nie widzi, dobrze. Jeszcze jeden czołg mi tu wyjeżdża. Bum. Aj, załatwił mnie. T26. No niestety, T26 jest z tego co wiem to lepszy. I tutaj jest ten minus. No ale nabroiliśmy trochę, no. Dwa czołgi zniszczone, jeden samolot, 13 fragów, 7 kurde deadów tylko. No na pewno żeśmy bardzo nabroili tutaj, jeżeli chodzi o tak sam fakt. Oj fuck, ale tu się wbiłem. No i dupa. Archer Blues mnie wysadził. Niestety, jakby ten gościu z Panzerfaustem się obrócił i w niego strzelił, no to mielibyśmy szansę go zabić. No a tak to trochę lipka. Niestety. Niestety, ale z drugiej strony i tak żeśmy nabili i tak, więc tu nie ma problemu. Szkoda, że Emistico nie ustawił, że mamy bronić tego C2, no to wtedy bym w ogóle miał już dużo więcej expa. A tak to niestety jest jak jest. Dobrze by było dorwać jakiegoś dobrego czołga, to bym sobie naprawdę postrzelał fajnie.
A tak, no to niestety lekka lipka. No ale chyba level już będziemy mieć, bo to 476 wynik, to powinniśmy około 500 expa też dostać. No to jest szansa, jest szansa. Jeżeli nie, no to zabraknie nam tam jakichś groszy. Ale gra się jeszcze nie skończyła. To jest najlepsze, że gra się jeszcze nie skończyła, słuchajcie. Tylko teraz trzeba wyczaić dobry moment, żeby wjechać na C1, bo to też jest teraz problem, wiecie. Jakby nie było, tutaj cały czas jaki jeżdżą. Cały czas nawalają. Wyczucie dobrego momentu będzie tutaj graniczyło praktycznie z cudem. Takiego bardzo dobrego momentu, bo tam wiecie, dobry moment to sobie można wybrać, ale bardzo dobry moment to już jest inna sprawa całkiem. No na pewno są czołgi, słuchajcie, na C1. Na pewno są czołgi na C1, których trzeba byłoby się pozbyć. Niestety ja tego nie zrobię, bo nie mam takiej możliwości. Ale jakbyśmy... O kurde, Rusek. Ja pierdziul, Screamer! Ja go tam widziałem, ja wiedziałem, że on tam strzela. Ale jak jakoś przejechałem, to kurde nie było go tam widać już teraz. Po prostu dobrze dobrany strój ma gościu. Niestety. Niestety dobrze dobrany strój miał. Do sytuacji. 25%. No jest szansa tam wjechać jeszcze, słuchajcie. Jest szansa tam wjechać i coś narobić. No szczerze powiedziawszy, ten jak teraz to może mi naskoczyć po prostu. Tutaj musimy tylko dobrze przejechać, żeby się nie wbić tak w wodę, żeby się utopić. Bo jeżeli się utopimy, no to jest lipa. Wow, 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 wow. Małe combo. Nie powiem, małe combo siadło. Taki lekki combo breaker. Mogę tu wejść na górę? Nie mogę, no to lipa. Tokarew, Tokarew. Mozin. O kurde. Z kosmomolcem jechali, kurde, trafiłem gościa, on mnie też trafił. No i lipa. Trochę nabiłem, ale nie aż tyle, co bym chciał, bo chciałem to jeszcze C1 przejąć. No niestety może nam się nie udać, bo jeżeli tam jest tylko jeden gościu, no to jest totalna lipa. Totalna lipa, ale 7-6%, słuchajcie, 5%. Więc jeżeli oni go teraz nie zabiją, no to wygraliśmy, wygraliśmy chyba. Nie, ktoś go zablokował w ostatniej sekundzie. Tracimy. Co tu się dzieje? Wygraliśmy! Wygraliśmy w ostatnich sekundach. No i bardzo dobrze, słuchajcie, widzimy się za chwilę z lobby.
Okej, słuchajcie, jesteśmy w lobby, no wbiliśmy wreszcie rangę piątą, wreszcie 731 expa i zaliczona ranga piąta. Możemy się cieszyć, słuchajcie, bo będziemy teraz czołgistami. 6611 kredytów zarobionych, z czego tam pewnie 2 czy 3 tysiące pójdą w plecy, więc tutaj nie ma jakby jakiejś takiej większej tragedii. Drugie miejsce żeśmy zajęli z wynikiem 18-10, 3 zdobycia, 700 wyników, więc naprawdę, naprawdę spoko. Natomiast teraz tak, miłośnik wybuchów dostaliśmy nowy. Możemy do Kubelwagena dorobić przeciwczołgówkę, ale to nas nie interesuje, interesuje nas tylko i wyłącznie to, awansujesz na lepszy stopień. No i mechanika żeśmy wbili, co mi się naprawdę podoba. Załoga czołgu, pięknie, teraz tylko zostaje zmienić na mechanik, używaj i weźmiemy sobie załogę czołgu, tylko niestety muszę najpierw opuścić drużynę. Załoga czołgu. Czemu to kosztuje hajs? Nie, dziwne to jest. Nigdy to nie kosztowało pieniędzy, a teraz nagle to kosztuje pieniądze. Ja jestem w szoku, słuchajcie. No ale dobra, no chciałem być czołgistą, to mam, niestety. Hajs trzeba zabulić. I teraz tak. Na pewno to mi tu odpada. Tego z dwoma torbami na pewno też nie mogę wziąć. Z jedną torbą pewnie tylko będę mógł. To mogę sobie wziąć. I teraz tak. No 20 naboi, no to jest tak, wiecie, awaryjnie. W razie jakby cokolwiek się działo, no to wtedy możemy sobie to wziąć, bo tak naprawdę po nic innego to nie jest nam tutaj potrzebne. No klucz regulowany wiadomo, no. Trzeba będzie pomyśleć nad jakimś pistoletem tutaj, nad C96 może, bo tutaj zmieści nam się trochę tych magazynków. No tutaj nie ma nawet szans na maszyny pistoleta raczej. M08 Parabellum też nie byłby najgłupszy. Generalnie pistolety, słuchajcie, pistolety, pistolety, jeszcze raz pistolety. Czyli jakieś 80 tysięcy musimy nazbierać na sam pistolet tutaj. No trochę to nas będzie kosztowało, to na pewno. Trochę nas to na pewno będzie kosztowało. Ale mamy, słuchajcie, pierwszy czołg. Mamy pierwszy czołg, najsłabszy czołg, no ale jest jakiś czołg. Kolejny tutaj mamy szturm opancerzonych na 3, szturm opancerzony na 2, czyli ten Ausf C to jest drugi. I to jest podobny do tego, co strzelałem nim przed chwilą. No później ten Ausf E myślę jest i L później dopiero. I to jest jeżeli chodzi o pojazdy lekkie. Jeżeli chodzi o pojazdy średnie, to tutaj już troszeczkę lepiej. Tutaj już troszeczkę lepiej, tu jest Pancera, tu jest Pantera, tu jest Ausf H. Jeżeli chodzi o ciężkie, no to wiadomo, Tygrys, Tygrys drugi. Jeżeli chodzi o niszczyciele, to Hetzer, no i Stuk. I Stuk szturm opancerzonych, za każdym chyba levelem szturmu opancerzonych będziemy dostawać jakąś możliwość kupienia czołgu. Ten jest za 57 tysięcy, później 79, 92, 117, najlepszy jest za 291 tysięcy czołg Tiger 1, nie, Tiger 2, przepraszam, Tiger 1 jest za 167 tysięcy. No zdecydowanie dużo, zdecydowanie dużo.
Ale myślę, że się opłaca. Myślę, że się opłaca. No i to tyle, jeżeli chodzi o moje tutaj gadanie. Jestem podekscytowany tym, że mamy czołgistę. Co prawda musiałem wybulić gruby hajs. Szkoda, no bo mogłem sobie za niedługo już kupić, kurde, kolejny czołg. No a tak jesteśmy trochę, że tak powiem, w dupce. No niestety, no jest, słuchajcie, jak jest. No ale to tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie jakiś komentarz. Dziękuję wam za oglądanie, no i zapraszam was do kolejnych odcinków. Na razie, no i cześć!